Szczęść Boże, witajcie, pozdrawiamy Was z pielgrzymki do Wąwolnicy. Właśnie jest konferencja, porządkowi pilnują naszego bezpieczeństwa, natomiast mamy gościa, która chce Wam coś bardzo fajnego powiedzieć.
Alleluja. Ja mam na imię Gosia, mam siedemnaście lat, jestem z Oazy i na tegorocznym Smalu przeżyłam swoje nawrócenie. Kiedy przyjechałam na Smal, byłam po takim bardzo trudnym okresie w moim życiu, gdzie tak naprawdę Boga nie było w nim od bardzo długiego czasu. Myślę tak naprawdę, że w sumie nie było go od początku. W sensie był, ale ja o tym nie wiedziałam. I e, przyjechałam po tym, jak zrezygnowałam właśnie z e, rekolekcji. I na początku przyjechałam, bo znajomi, wiadomo. I nawet się nie nastawiałam i myślałam sobie coś w stylu, że przyjadę i pojadę taka sama, że nic mi się nie zmieni, że dalej on będzie gdzieś taki odległy, że on będzie dalej kochał wszystkich, tylko nie mnie. I podczas pierwszej adoracji, to było w piątek, dla mnie ogólnie adoracje zawsze były takim momentem, gdzie wypłakiwałam sobie oczy, bo myślałam, że Bóg do mnie mówi, ale ja tak naprawdę byłam zamknięta. On mówił, ale ja nie słuchałam. I yy, było bardzo ciężko. Siedziałam, nawet nie słuchałam tego, co ksiądz mówi, ale szczególnie dotknęło mnie jego jedno wezwanie podczas, e, podczas po prostu modlitwy, bo czułam, że on mówi to dosłownie do mnie. I pamiętam, że potem wyszłam na dwór cała zapłakana i powiedziałam Bogu coś w rodzaju, że słuchaj, albo mnie wybierasz, albo ja się nawracam, albo ciebie nie ma i jest tak, jak było. No i wyszłam z tego kościoła, siedziałam tam z dziesięć minut na zewnątrz i uspokoiłam się i stwierdziłam, że wrócę do tego kościoła. No i e, jak wróciłam, szłam obok konfesjonału. E, w tym konfesjonale siedział ksiądz, który mnie wcześniej wygonił z takiego kąta, więc już byłam taka trochę nastawiona nie ten. Ale coś mnie pociągnęło za koszulkę i powiedziało: idź, idź tam. Poszłam, spowiadałam się. To była najszczersza spowiedź mojego życia. Yy, do tej pory nie wiem tak naprawdę, który ksiądz mnie spowiadał i może to w sumie lepiej, bo, bo Bóg go postawił na mojej drodze kompletnie niespodziewanie. I po tej spowiedzi następnego dnia yy, obudziło się we mnie takie pragnienie zrobienia namiotu spotkania. Podczas jakby yy, tego namiotu, w sensie przed tym namiotem, rozmawiałam z księdzem, yy, który, którego spytałam się wprost w sumie, jak mam wierzyć. Jak, skoro wiara jest tak trudna? Jak mam wierzyć i co mam robić, żeby się nie zniechęcać? No i ksiądz powiedział mi wprost, miej wiarę jak dziecko. No i dobra, myślę sobie spoko, zrobię namiot spotkania, bo nie chcę mówić całego różańca tak po prostu. Wzięłam Biblię, wzięłam, e, wzięłam Notatnik, poszłam, siadłam. Przyszedł ksiądz, ten, który, z którym rozmawiałam wcześniej. Uśmiechnęłam się do niego, on się uśmiechnął do mnie. Spojrzałam na Biblię i pierwsze zdanie, które zobaczyłam, to było dosłownie ten sam cytat, który on powiedział mi dwadzieścia minut wcześniej. Bóg działa w takich małych rzeczach. Mm, pamiętam też, że bardzo bałam się pierwszej mszy po adoracji i miałam wrażenie, że coś chce mnie na siłę wyciągnąć z kościoła, że coś mi jakby zaciska ręce na gardle, ale nie pozwoliłam się temu, nie pozwoliłam się odciągnąć. I w sumie to moje życie dalej jest trochę pokomplikowane, ale na pewno jest łatwiejsze, bo jest w nim Bóg, który przychodzi w ciszy, który przychodzi przez księdza spowiednika i który przede wszystkim jest z tobą cały czas, nigdy się ciebie nie wypiera i stoi tutaj obok mnie, ze mną, idzie teraz, pcha mnie, żebym doszła. I za to wszystko w sumie chwała Panu.
Chwała Panu za Gosię, brawo za piękne świadectwo, niech Pan Cię prowadzi i umacnia. A my modlimy się za Was na pielgrzymim szlaku i pozdrawiamy.